Witam, witam bardzo serdecznie. Tutaj Czaro. Streamujemy Wiedźmina Trójkę. Wiecie co? Zrobiłem sobie jedną misję no, w jednej ze wsi i odszukałem Letho, powiem wam. Zaproponowałem, żeby pozostał u mnie w Kaer Morhen. No i jestem teraz z nim. Wziąłem go do pomocy. No i idziemy. Robię teraz misję z daleko Ofiru.
Tak, swój zawsze pozna swego.
Muszę odszukać. O kurde. Zobaczymy, czy Letho umie. Dwóch Wiedźminów. Nieźle.
Zdychaj!
No jest ciężko, powiem wam. Jest taka wiwerna. Dawaj Letho, ciśnij ją. Ja tylko z nią mam lać się lać. No Letho to się opierdziela. Nic nie robi. No dobra.
Kończmy.
A zaraz ona ze mną skończy. Dobra.
Biały wilku. Biały wilku.
No, musisz followować mnie, a nie. Letho. <laughs> Co to jest to? Nie wiem, co to jest. Dobra. Dobrze, że jest Letho, to we dwóch łatwiej będzie robić misję. Widzieliście, że łatwo nie było tą wiwernę ubić. Każdy może sobie tak Letho ogarnąć. Jeżeli będą jakieś problemy, nie będziecie mogli ogarnąć tego, to dajcie znać.
Nieźle.
Dobra, idziemy. Grubo. Chuj ci na łeb. <laughs> Tak się kurwa gra. Letho dawaj. Już niedaleko idziesz? Odszukaj miejsca napadu kupca z ofirskiego kupca. No dobra. Nie przechodziłem tej misji jeszcze. Więc trzeba by tutaj poszukać.
Cholerni głupcy.
Warto się tu rozejrzeć. Ślady krwawej walki. Obsługa karawany nie miała żadnych szans. Trop prowadzi na północ. Trop się urywa. Powinienem rozejrzeć się za innymi śladami. Został ranny. Mocno krwawił. To ciekawe. Wygląda na to, że wzięli zakładnika z karawany. To on zostawił ślady krwi. Ciążył im. Zostawili go tu, by się wykrwawił. Trop się skończył. Rozejrzę się tutaj. Mam. Dalej szli tędy.
Hehe.
Prędzej zjem własny but, niż w to uwierzę.
O ty skurwysynie. <laughs> Jak to nie?
Tu ślad się urywa. Sekretne wejście przykryte ściółką i pyłem.
Dobra, chodź Letho.
Biały wilk. Biały wilk.
O. Z Letho idę. Sam tam nie będę szedł.
Co? Przeszła ci ochota?
Gdzie jest ten cały Letho, no? Letho dawaj, bo ja sobie sam nie ogarnę wszystko.
Dobra. No dawaj. Patrz teraz. Umiesz tak? Ci na pół wypierdolę. <laughs> Gościu. Dobra, wiecie co, ja sobie teraz... Co to mam? Inis. To nie, nie chcę tego. To jest lepsze. Co my tu jeszcze dostaliśmy w ogóle? Zbroja Chinda. No fajna. To niech spieprza. Ta pałka też. Coś tutaj jest ciekawego z tych. O! No.
Wiesz, jak to jest w tym zawodzie.
Letho, gdzie ty kurwa jesteś? Wyjebałeś i tyle. Cwaniaczku. Kurwa, tu jesteś? Chuj. Wiecie co, Letho nam spierdolił. Dobra, powiem wam, że to tyle na dzisiaj. Letho gdzieś spierdolił, więc nie będziemy kontynuować. Zamkniemy go tutaj w pizdu. Już nie wróci mi na bitwę. No patrzcie, nie można tego zamknąć. No to chuj, nie może wejść. No dobra, to tyle. Trzymajcie się ciepło, subujcie, yo, motherfucker, yo. Patrzcie, jest skupier. No, ale na razie, hej.